Dirty, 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 yo. Dirty as I ever been. Guess who's back, fucker? Roll that weed up. Engineer, please turn the goddamn beat up. Cats riding tails on your man talks.
Siemaneczko, tutaj porąbany vlog i dzisiaj planowałem zrobić odcinek, zrobić vloga o telefonach, ale postanowiłem przed chwilą, że zrobię o czymś innym, a vlog o telefonach może będzie później. Dzisiaj będzie o wiośnie, ale tak w miarę krótko, żebyście się nie nudzili. Siedzę sobie dzisiaj, patrzę przez okno 21,5 stopnia w cieniu, bo mój termometr taki na oknie z zewnątrz jest w cieniu. A ja mówię, kurde, no niemożliwe, bo to już taka temperatura jest około w lato. Mówię, pewnie się zepsuło. I patrzę, patrzę. No bo patrzę, tak? No patrzę. I deszcz pada. Normalnie. Jezus Maria, znowu deszcz pada. Chryste Panie. Ale nie teraz, bo jak deszcz zaczął padać, to się tak ucieszyłem, że chyba dostałem. Jak jest deszcz, to oznacza już, że idzie wiosna, że znów nam ubyło lat, tut, tut, słońce ogrzewa nas, tut, tut, no i w koło się śmieje, tut, tut, i tak dalej, i tak dalej. I ogólnie mógłbym już teraz zakończyć na tym, ale powiem coś jeszcze, żeby się w metrażu zmieścić. No a więc to by było na tyle. Chcę wam dzisiaj bardzo podziękować, bo dobiliśmy 20 widzów w niecały miesiąc, w 3 tygodnie. I naprawdę jestem mega happy i bardziej mnie cieszą te 20 subskrypcji niż te 170 na Mister Popuziorze, naprawdę, bo nie wiem, bardziej mnie to cieszy, bardziej, dużo bardziej. Dziękuję wam. Papatki.